Panie starosto, na Pana ręce dla wszystkich mieszkańców powiatu opatowskiego przekazujemy ten symboliczny ogień pokoju odpalony, tak jak już tu Pan starosta powiedział, w Betlejem.
W środę w Starostwie Powiatowym w Opatowie odbyło się spotkanie opłatkowe. W sali konferencyjnej tego urzędu spotkali się samorządowcy, pracownicy powiatowych jednostek, przedstawiciele służb mundurowych, dyrektorzy szkół, kierownicy różnych instytucji oraz przedstawiciele lokalnych przedsiębiorców i stowarzyszeń. To ważny dzień i wyjątkowy czas, powiedziała wicestarosta Małgorzata Jalowska. Jak dodała, takie spotkania pozwalają podziękować wszystkim, którzy się angażują w życie powiatu opatowskiego.
Wyjątkowy to czas, czas Bożego Narodzenia, ciepła, radości życzymy sobie, podsumowujemy rok. Dla mnie ten dzień jest wyjątkowy, bo możemy podziękować wszystkim pracownikom i starostwa, i jednostek organizacyjnych. Tych sukcesów, tego wszystkiego nie byłoby bez nich. I za tą ciężką pracę, oddanie i zaangażowanie, którym się wykazują w sposób wyjątkowy, ja dzisiaj bardzo z tego miejsca dziękuję i życzę ciepłych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i wszelkiej pomyślności dla wszystkich pracowników, zaproszonych gości, jak i również i rodzin, dla wszystkich mieszkańców również naszego powiatu, bo po to jesteśmy, żeby tu służyć społeczeństwu i temu społeczeństwu też życzę wesołych świąt.
Dobiegający końca rok był dobrym rokiem dla tego powiatowego samorządu. Udało się zrealizować wiele ważnych i istotnych inwestycji.
Dobry rok, tak jak każdy inny. Kolejne inwestycje zostały zrealizowane. Wiele dróg w tym roku rekordowo zrealizowaliśmy. Wszystkie inne inwestycje, środki, które chcieliśmy zdobyć, zdobyliśmy. Ładnie zamykamy rok. Trochę inwestycja we Włostowie nam się przekłada na następny rok, ale na świetle tych różnych innych inwestycji i zadań, które zdążyliśmy zrealizować na rzecz mieszkańców, to cieszymy się z tego. Trzeba się umieć też z tego cieszyć, być szczęśliwym, zadowolonym. To tempo, które mamy, trochę zwolnić w takich sytuacjach jak teraz, a te święta Bożego Narodzenia są takie nasze, polskie, ciepłe, rodzinne. I to jest piękne.
Jak przyznał Jerzy Cieciura, prezes Stowarzyszenia Prywatnych Przedsiębiorców Inicjatywa w Ożarowie, udział w takich spotkaniach jest w pewnym sensie podziękowaniem za całoroczną dobrą współpracę.
Bardzo duża frekwencja świadczy o tym, że współpraca powiatu z wszystkimi jednostkami układa się na bardzo dobrym poziomie i ta współpraca jest życzliwa. Stąd również współpraca Stowarzyszenia Prywatnych Przedsiębiorców Inicjatywa w Ożarowie. Również na tej płaszczyźnie ta współpraca jest bardzo dobra. Pomagamy sobie my w różnych spotkaniach, opiniach, jak również starostwo zawsze służy nam pomocą. Chciałem życzyć wszystkim przedsiębiorcom Siły, radości, zaufania, ufania, że wszystko razem będzie można zrobić mieszkańcom zdrowia.
Sylwester Kochanowicz, szef opatowskich strażaków, podziękował za współpracę druhom ochotnikom, którzy niejednokrotnie wspierają strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Opatowie w działaniach. Jak przyznał komendant Kochanowicz, ten rok był trudny i pełen nowych wyzwań.
Przede wszystkim zdrowia sobie życzmy, spokoju, miłości, radości, uśmiechu dużo i samych sukcesów, zarówno w życiu tym prywatnym, jak i zawodowym. Te życzenia, które ja wypowiadam, niech będą takimi życzeniami, które kierujemy do wszystkich mieszkańców powiatu opatowskiego. Wypowiadam je ja, ale niech one będą wypowiedzią i myślami wszystkich strażaków, zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu powiatu opatowskiego.
Takie spotkania są też okazją do podsumowań. Jaki to był rok dla strażaków?
Rok trudny był. Ta ilość zdarzeń ciągle rośnie, więc tych zdarzeń też było więcej. Ciągle spotykamy się z nowymi rzeczami, z nowymi zdarzeniami, z nowymi zagrożeniami, z którymi trzeba sobie radzić. Cieszę się, że radzimy sobie z nimi i cieszę się, że możemy liczyć na wsparcie strażaków ochotników, którzy coraz prężniej i coraz bardziej profesjonalnie wspomagają nas w tych działaniach.
I tego wsparcia nadal należy życzyć wam.
Tak, należy życzyć nam, należy życzyć wsparcia, a strażakom ochotnikom należy życzyć, żeby się rozwijali tak, jak się rozwijają i za to bardzo serdecznie chciałem im również podziękować.
Ważnym i niezwykle symbolicznym momentem tuż przed wspólnym przełamaniem się opłatkiem było przekazanie przez harcerzy z hufca ZHP w Opatowie na ręce starosty opatowskiego Tomasza Stańka betlejemskiego światła pokoju.
Światełko pokoju kolęduje od 86 roku. Tak jak tu było powiedziane, już skauci austriaccy zaczęli to, przywożą samolotem z Betlejem. Wszystkie reprezentacje jadą krajów naszych europejskich do Wiednia, skautów. I tutaj dalej my też próbujemy, każdy w swoim powiecie, gminie, jak tylko starczy czasu i zdrowia harcerzom, bo się trochę pochorowali po ostatniej wizycie po Betlejemskie Światło. Staramy się, żeby dotarło do jak największego grona, trafiło na stół wigilijny. Także zapraszamy również tam, gdzie nie dotrzemy. Do hufca można przyjść, odebrać, płonie non-stop cały czas, nieprzerwanie. No, tak jak powiedziałem już, kochaj czynem, piękne hasło, które przyświeca tegorocznej edycji Betlejemskiego Światła Pokoju. Życzę wszystkim, aby tak kochali właśnie bliźnich, nie, wszystkich swoich najbliższych przyjaciół. Jest to bardzo, bardzo, bardzo fajne. Niech to światełko ogrzewa nas, ogrzewa tym ciepłem, ciepłem miłości, które tak daje w tak dużej, dużej świetle i jest tak mocno Restrykcyjnie przestrzegane. Wiele razy się ktoś pyta, a zapałki tam pewnie macie. Nie, to światełko jest. W hufcu płonie 5-6 jednocześnie światełek, w razie jakby zgasły. Cały czas odpalamy, tu też przynieśliśmy rezerwowe. To jest ogień, który płonął w Betlejem, dotarł do nas.
Po życzeniach i wspólnym kolędowaniu przyszedł czas na świąteczny poczęstunek, w trakcie którego miłych rozmów i śpiewania kolęd również nie zabrakło. Dla STV Info Katarzyna Kaszluga.